Kiedy Marek przekroczył próg opuszczonego domu, jego serce niemal stanęło. W kącie salonu siedziała kobieta z niemowlęciem w ramionach, patrząc wprost na niego. Przez chwilę myślał, że to halucynacja, efekt stresu po śmierci żony i miesięcy samotności. Ale kobieta poruszyła się, przytulając dziecko mocniej do piersi. Przepraszam bardzo, powiedziała cicho, wstając powoli. Nie wiedziałam, że ktoś kupił ten dom. Marek stał jak sparaliżowany, trzymając w ręku klucze od swojego nowego życia. Po czterdziestu latach małżeństwa z Anną, po jej walce z rakiem i bolesnej śmierci sześć miesięcy temu, kupił ten dom w Nowej Hucie, żeby uciec od wspomnień. Teraz jego ucieczka zamieniła się w coś zupełnie nieoczekiwanego. Ja, to znaczy, to mój dom, wykrztusił w końcu. Kupiłem go w zeszłym tygodniu. Kobieta wyglądała na około trzydzieści lat. Miała zmęczoną twarz i ubranie, które widziało lepsze dni. Dziecko w jej ramionach nie mogło mieć więcej niż kilka miesięcy. Marek zauważył, że w kącie leżą dwie torby podróżne i koc. Mieszka pani tutaj? Zapytał, starając się zachować spokój. Tylko przez kilka dni, odpowiedziała szybko. Mam na imię Kasia. To jest Zosia, wskazała na dziecko. Nie mieliśmy gdzie pójść i... Drzwi były otwarte. Pomyślałam, że dom jest pusty. Marek spojrzał na kobietę i dziecko, a potem na swoje odbicie w zakurzonej szybie okna. sześćdziesiąt dwa lata, emerytowany nauczyciel historii, wdowiec bez dzieci. Anna zawsze mówiła, że ma za duże serce dla własnego dobra. Skąd pani ma klucze? Zapytał. Nie mam kluczy. Tylne drzwi były uchylone. Naprawdę nie chciałam nikomu zaszkodzić. Dziecko zaczęło płakać, a Kasia zaczęła je kołysać, nucąc pod nosem. Marek poczuł dziwne ukłucie w sercu. Anna też tak kołysała dzieci swojej siostry, gdy je odwiedzali. Gdzie pani mieszka normalnie? Zapytał łagodniej. Kasia zawahała się. To skomplikowane. Mój były mąż, on, urwała, patrząc na dziecko. Musiałam odejść, szybko. Marek zrozumiał bez dodatkowych wyjaśnień. W szkole widział wiele kobiet z siniakami, które tłumaczyły się upadkami ze schodów. Zawsze żałował, że nie może więcej pomóc. Ma pani gdzie pójść? Jutro mam spotkanie w ośrodku pomocy społecznej. Obiecali, że znajdą nam miejsce w schronisku. Schronisko. Marek pomyślał o swoim pustym domu w centrum miasta, o niekończących się nocach spędzonych na wpatrywaniu się w sufit, o milczeniu, które go dusiło. Może, Może zostanie pani na noc, powiedział sam zaskoczony własnymi słowami. Dom jest duży, a ja i tak planuję spać w sypialni na górze. Kasia spojrzała na niego z niedowierzaniem. Nie mogę, pan mnie nie zna, to nie byłoby właściwe. Mam sześćdziesiąt dwa lata i właśnie straciłem żonę. Nie jestem zagrożeniem dla nikogo, powiedział z gorzkim uśmiechem. A poza tym na dworze jest minus dziesięć stopni. Przez okno rzeczywiście było widać, jak śnieg sypie coraz gęściej. Kraków w lutym potrafił być bezlitosny. Kasia patrzyła na niego przez długą chwilę, jakby próbowała ocenić, czy może mu zaufać. W końcu skinęła głową. Tylko na jedną noc, jutro rano odejdę. Marek poszedł do kuchni sprawdzić, czy woda i prąd są podłączone. Poprzedni właściciel zostawił dom w dobrym stanie. Wszystko działało. Gdy wrócił do salonu, Kasia karmiła dziecko, siedząc na starym fotelu. Jak długo pani tu jest? Zapytał. Trzy dni, przepraszam za bałagan. Marek rozejrzał się po pokoju. Nie było żadnego bałaganu. Przeciwnie, kobieta najwyraźniej sprzątała. Podłoga była zamieciona, a kurz z mebli wytarty. Nie ma za co przepraszać. Wręcz przeciwnie, dom wygląda lepiej niż gdy go oglądałem. Kasia uśmiechnęła się nieśmiało. Nie lubię siedzieć bezczynnie, a Zosia dużo śpi, więc miałam czas. Ile ma miesięcy? Cztery, urodziła się w październiku. Marek policzył szybko w głowie. Październik, listopad, grudzień, styczeń, luty. Kobieta była w ciąży, gdy uciekała od męża, albo uciekła już z dzieckiem. Tak czy inaczej, jej sytuacja była rozpaczliwa. Może zrobimy herbatę, zaproponował. I coś do jedzenia. Jestem głodny po podróży. To była półprawda. Jechał z Warszawy od rana, ale głównie chciał dać kobiecie pretekst, żeby została na kolacji. W kuchni znalazł kilka podstawowych produktów, które zostawił poprzedni właściciel. Herbatę, cukier, trochę konserw. Kasia położyła dziecko w prowizorycznym łóżeczku zrobionym z poduszek i przyszła pomóc. Nie musi pan dla mnie gotować, powiedziała. Gotuję dla siebie. Pan to brzmi tak oficjalnie. Mam na imię Marek. Marek, powtórzyła. Dziękuję, Marek, za wszystko. Gdy jedli prostą kolację z chleba, masła i konserwy, Marek opowiedział jej o Annie, o tym, jak poznali się w szkole, gdzie oboje pracowali, o jej chorobie i śmierci. Kasia słuchała w milczeniu, czasem kiwając głową ze zrozumieniem. Dlatego kupił pan ten dom, żeby uciec od wspomnień. Tak myślałem, ale chyba nie da się uciec od siebie.
Nie da się, zgodziła się cicho. Próbowałam. Gdy Zosia zaczęła płakać, Kasia wstała, żeby ją uspokoić. Marek obserwował, jak delikatnie bierze dziecko na ręce, jak naturalnie je kołysze. Anna zawsze mówiła, że żałuje, iż nie mieli dzieci. Teraz, patrząc na Kasię z Zosią, Marek poczuł ten sam żal. Może opowie mi pani swoją historię? Zapytał, gdy dziecko zasnęło. Kasia zawahała się, ale w końcu zaczęła mówić. Poznała Piotra na studiach, pobrali się młodo, mieszkali w Tarnowie. Przez pierwsze lata wszystko było w porządku, ale potem Piotr zaczął pić. Najpierw tylko w weekendy, potem codziennie. Wraz z alkoholem przyszła agresja. Pierwszą ciążę straciłam po tym, jak mnie uderzył, powiedziała cicho. Powiedział, że to moja wina, że go sprowokowałam. Uwierzyłam mu. Marek zacisnął pięści, ale nic nie powiedział. Gdy zaszłam w ciążę z Zosią, obiecał, że się zmieni. Przez kilka miesięcy rzeczywiście nie pił, ale po porodzie zaczęło się na nowo, gorsze niż wcześniej. I uciekła pani? W styczniu uderzył mnie przy Zosi. Dziecko płakało, a on krzyczał, żebym je uciszyła. Gdy próbowałam je uspokoić, pchnął mnie tak mocno, że upadłam z Zosią na ręku. Mogła się skrzywdzić. Kasia urwała, wpatrując się w śpiące dziecko. Tej nocy spakowałam najpotrzebniejsze rzeczy i wyszłam. Miałam trochę pieniędzy odłożonych w tajemnicy. Pojechałam do Krakowa, bo myślałam, że tu łatwiej znajdę pracę i mieszkanie. A rodzina? Rodzice nie żyją. Mam siostrę, ale mieszka w Niemczech. Nie chcę jej mieszać w moje problemy. Marek skinął głową. Rozumiał dumę, która nie pozwalała prosić o pomoc. A pan? Ma pan dzieci? Nie, Anna nie mogła mieć dzieci. Próbowaliśmy adopcji, ale procedury były skomplikowane, a my już nie byliśmy młodzi. Siedzieli w milczeniu, każde zagubione we własnych myślach. Na dworze wiatr szarpał okiennicami, a śnieg sypał coraz gęściej. Jutro rzeczywiście musi pani iść do ośrodka? Zapytał Marek. Tak, mam spotkanie o dziesiątej. Może pojadę z panią. Znam miasto, pomogę znaleźć drogę. Kasia spojrzała na niego zaskoczona. Dlaczego chce mi pan pomóc? Nie zna mnie pan. Marek zastanowił się nad odpowiedzią. Dlaczego? Bo była samotna jak on? Bo przypominała mu o czasach, gdy Anna była jeszcze żywa i dom pełen był życia? A może po prostu dlatego, że potrzebowała pomocy, a on potrzebował czuć się komuś potrzebny? Bo mogę, powiedział w końcu. I bo Anna zawsze mówiła, że dobro wraca. Kasia uśmiechnęła się pierwszy raz tego wieczoru. Prawdziwie, ciepło. Dziękuję. Naprawdę.
Gdy układali się do snu, Kasia z dzieckiem w salonie, Marek w sypialni na górze, oboje czuli, że ten przypadkowy spotkanie może zmienić ich życie. Żadne z nich nie wiedziało jeszcze jak bardzo. Rano Marek obudził się wcześniej niż zwykle. Przez chwilę nie pamiętał, gdzie jest, ale potem usłyszał płacz dziecka z dołu i wszystko wróciło. Szybko się ubrał i zszedł na dół. Kasia karmiła Zosię, wyglądając przez okno na ośnieżony ogród. Dzień dobry, powiedział. Jak spała? Dobrze, dziękuję. Zosia obudziła się tylko raz w nocy. Marek przygotował śniadanie, jajecznicę z resztkami wczorajszego chleba. Jedli w milczeniu, każde zagubione w swoich myślach. O której musi pani być w ośrodku? Zapytał. O dziesiątej. Ale naprawdę nie musi pan jechać ze mną. Chcę, powiedział stanowczo. Poza tym muszę załatwić kilka spraw w mieście. To była nieprawda, ale Kasia nie musiała o tym wiedzieć. Droga do centrum zajęła im pół godziny autobusem. Kasia siedziała z Zosią na kolanach, patrząc przez okno na mijające ulice. Marek obserwował ją ukradkiem, zastanawiając się, co będzie dalej. Czy znajdzie miejsce w schronisku? Czy uda jej się znaleźć pracę z małym dzieckiem? Ośrodek pomocy społecznej mieścił się w szarym budynku z lat siedemdziesiątych. W środku panował typowy urzędowy chaos. Kolejki, krzyki, płaczące dzieci. Kasia zarejestrowała się u recepcjonistki i usiedli czekać. Pani Kowalska? Zawołała w końcu kobieta w średnim wieku. Proszę za mną! Kasia spojrzała na Marka niepewnie. Idź, powiedział. Będę czekał. Spotkanie trwało ponad godzinę. Gdy Kasia wyszła z gabinetu, wyglądała na załamaną. Co powiedzieli? Zapytał Marek. Że miejsc w schronisku nie ma. Mogą mnie zapisać na listę oczekujących, ale to może potrwać tygodnie. Dali mi adres noclegowni, ale... Urwała. Ale? To nie jest miejsce dla dziecka. Widziałam takie miejsca wcześniej. Marek pomyślał o noclegowniach, które znał z opowieści kolegów pracujących w służbach społecznych. Miała rację. To nie było miejsce dla matki z niemowlęciem. A co z pracą? Powiedzieli, że bez adresu zameldowania trudno będzie cokolwiek znaleźć. A żeby się zameldować, potrzebuje mieszkania. Błędne koło. Marek znał je z własnego doświadczenia. Przez lata pomagał uczniom z trudnych rodzin i wiedział, jak system potrafi być bezlitosny dla najsłabszych. Może, Może zostanie pani u mnie jeszcze kilka dni? Zaproponował. Dopóki nie znajdzie pani czegoś lepszego. Kasia spojrzała na niego z niedowierzaniem. Nie mogę tego od pana wymagać. Nie wymaga pani. Ja proponuję. Dom jest duży, a ja... Ja potrzebuję towarzystwa. To była prawda. Przez ostatnie miesiące samotność dusiła go bardziej niż żal po stracie żony. Ale ja nie mam pieniędzy na czynsz. Nie chcę pieniędzy. Chcę, żeby ktoś gotował, sprzątał, żeby dom żył. Może to będzie uczciwa wymiana? Kasia milczała długo, kołysząc Zosię. Na jak długo? Zapytała w końcu. Dopóki nie znajdzie pani czegoś lepszego, bez presji, bez zobowiązań. A jeśli pan się rozmyśli? Nie rozmyślę się. Kasia skinęła głową powoli. Dobrze, ale pod jednym warunkiem. Będę płacić za jedzenie i rachunki. Mam trochę oszczędności. Uzgodnimy szczegóły później, powiedział Marek, czując dziwną ulgę. Gdy wracali do domu, oboje milczeli, ale to było inne milczenie niż wcześniej. Nie było w nim napięcia ani niepewności, była w nim nadzieja. W domu Kasia od razu zabrała się do porządkowania. Marek obserwował, jak sprawnie organizuje przestrzeń, jak naturalnie tworzy dom z pustych pomieszczeń. Zosia leżała na kocu w salonie, gaworząc do siebie. Może pójdę po zakupy, zaproponował Marek. Potrzebujemy więcej jedzenia. Zrobię listę, powiedziała Kasia, ale gdy podał jej kartkę i długopis, zawahała się. Nie chcę, żeby pan wydawał na nas pieniądze. Kasia powiedział łagodnie. Przez czterdzieści lat małżeństwa nauczyłem się, że dom to nie miejsce, tylko ludzie. Wy sprawiacie, że ten dom staje się domem. Kasia uśmiechnęła się, ale w jej oczach błyszczały łzy. Anna miała szczęście, powiedziała cicho. To ja miałem szczęście, odpowiedział Marek. Dwa razy w życiu. Wieczorem, gdy Zosia spała, a oni siedzieli przy kuchennym stole przy herbacie, Kasia zapytała, co będzie, gdy znajdę pracę i mieszkanie? Marek zastanowił się nad odpowiedzią. Nie wiem, ale może nie musimy o tym myśleć teraz. Muszę. Nie mogę żyć z dnia na dzień. Mam dziecko. Masz rację, przyznał, ale może, może nie musisz się spieszyć. Dom jest duży. Mogłabyś tu zostać, dopóki Zosia nie pójdzie do przedszkola. Wtedy łatwiej będzie ci znaleźć pracę. To jeszcze trzy lata. Wiem.
Kasia patrzyła na niego długo, jakby próbowała zrozumieć jego motywację. Dlaczego? Zapytała w końcu. Bo jestem samotny, powiedział szczerze. Bo ten dom bez was jest tylko budynkiem. Bo Anna zawsze chciała mieć dzieci w domu, bo... Urwał. Bo? Bo może tak miało być. Może Anna przysłała was do mnie. Kasia uśmiechnęła się przez łzy. Nie wierzę w takie rzeczy. Ja też nie wierzyłem. Do wczoraj. Tej nocy oboje spali spokojniej niż od miesięcy. Marek po raz pierwszy od śmierci żony nie obudził się w środku nocy, a Kasia nie nasłuchiwała kroków na korytarzu, bojąc się, że ktoś przyjdzie ją skrzywdzić. Następne dni upłynęły im na organizowaniu wspólnego życia. Kasia gotowała, sprzątała, opiekowała się Zosią. Marek załatwiał formalności, robił zakupy, naprawiał drobne usterki w domu. Wieczorami rozmawiali przy herbacie, dzieląc się historiami z przeszłości. Marek opowiadał o latach spędzonych w szkole, o uczniach, których pamiętał, o zmianach w systemie edukacji. Kasia mówiła o swoich marzeniach. Chciała skończyć studia pedagogiczne, które przerwała przez małżeństwo, marzyła o pracy z dziećmi. Mogłabyś wrócić na studia, powiedział Marek któregoś wieczoru. Uniwersytet pedagogiczny jest niedaleko. Mógłbym opiekować się Zosią, gdy będziesz na zajęciach. To niemożliwe. Studia kosztują, a ja mam oszczędności. Anna zawsze mówiła, że pieniądze są po to, żeby pomagać ludziom. Kasia pokręciła głową. Nie mogę przyjąć takiej pomocy. Dlaczego? Bo... bo to za dużo. Już teraz jestem panu winna więcej, niż kiedykolwiek będę mogła oddać. Marek wstał od stołu i podszedł do okna. Na dworze padał deszcz, pierwszy znak nadchodzącej wiosny. Wiesz co, Kasiu? Powiedział, nie odwracając się. Przez ostatnie miesiące myślałem, że moje życie się skończyło, że wszystko, co miało sens, umarło razem z Anną. A teraz, teraz po raz pierwszy od miesięcy mam powód, żeby wstać rano. Odwrócił się do niej. To ty jesteś mi winna? Czy to ja jestem wam winny? Kasia milczała, kołysząc Zosię. Pomyśl o tym, powiedział Marek. Nie musisz odpowiadać teraz. Tydzień później Kasia poszła na uniwersytet, żeby dowiedzieć się o możliwości powrotu na studia. Wróciła podekscytowana. Mogła kontynuować naukę od następnego semestru, a dzięki programowi dla matek z małymi dziećmi część zajęć mogła odbywać zdalnie.
I co postanowiłaś? Zapytał Marek. Że spróbuję, ale pod warunkiem, że będę płacić za czesne sama, gdy już znajdę pracę. Uzgodnione, powiedział Marek, uśmiechając się. Tej nocy, gdy Kasia układała Zosię do snu, dziecko po raz pierwszy uśmiechnęło się do Marka. To był prawdziwy uśmiech, nie tylko grymas, i Marek poczuł, jak coś w jego sercu się otwiera. Lubi pana, powiedziała Kasia, rzadko się uśmiecha do obcych. Może już nie jestem obcy, odpowiedział Marek. Miesiąc później, gdy Kasia zaczęła studia, ich życie nabrało rytmu. Marek odkrył, że opiekowanie się Zosią przychodzi mu naturalnie. Karmił ją, przewijał, spacerował z wózkiem po parku. Sąsiedzi zaczęli go nazywać dziadkiem, a on nie prostował. Kasia kwitła na studiach, wracała z zajęć pełna energii, opowiadała o wykładach, o nowych znajomych. Marek słuchał jej z przyjemnością, ciesząc się jej szczęściem. Jednego wieczoru, gdy Zosia spała, a oni siedzieli w salonie, Kasia powiedziała: dostałam propozycję pracy. Marek poczuł ukłucie strachu. Jaką? Praktyki w przedszkolu. Płatne, na pół etatu. Mogłabym zacząć za miesiąc. To wspaniała wiadomość, powiedział, starając się ukryć niepokój. Ale to oznacza, że będę mogła się wyprowadzić, znaleźć własne mieszkanie. Marek skinął głową, nie ufając własnemu głosowi. Chce pan, żebyśmy zostały? Zapytała cicho. Chcę, żebyście były szczęśliwe, odpowiedział. Jeśli to oznacza własne mieszkanie, to... To nie o to pytałam. Marek spojrzał na nią. W jej oczach widział to samo, co czuł sam. Strach przed rozstaniem, przed powrotem do samotności. Tak, powiedział w końcu, chcę, żebyście zostały. Ale nie dlatego, że potrzebuję pomocy w domu czy opieki nad sobą. Chcę, żebyście zostały, bo, bo jesteście moją rodziną. Kasia uśmiechnęła się przez łzy. My też chcemy zostać. Zosia ma tutaj swój pokój, swoje zabawki, a ja, ja mam tutaj dom. Więc zostajecie. Zostajemy, jeśli pan pozwoli. Pozwolę, powiedział Marek, czując, jak ogromny ciężar spada mu z serca. Rok później Kasia skończyła studia z wyróżnieniem i dostała stałą pracę w przedszkolu. Zosia robiła pierwsze kroki, a Marek był pierwszą osobą, do której podeszła samodzielnie. Kasia nadal mieszkała w domu w Nowej Hucie, ale teraz płaciła za wszystko po połowie. Nie dlatego, że Marek tego wymagał, ale dlatego, że chciała czuć się równorzędną partnerką w tym dziwnym, ale szczęśliwym układzie.
Wieczorami, gdy Zosia spała, często siedzieli w ogrodzie, który wspólnie zagospodarowali. Kasia sadziła kwiaty, Marek budował huśtawkę dla Zosi. Sąsiedzi przyzwyczaili się już do widoku dziwnej rodziny, starszego mężczyzny, młodej kobiety i dziecka, którzy nie byli spokrewnieni, ale żyli jak prawdziwa rodzina. Czasem Kasia pytała Marka, czy nie żałuje swojej decyzji, czy nie tęskni za spokojem i samotnością. Marek zawsze odpowiadał to samo, że samotność to nie spokój, tylko pustka, a pustka nie jest dobra dla nikogo. Pewnego wieczoru, gdy Zosia kończyła już dwa latka i mówiła pierwsze słowa, Kasia zapytała, co by powiedziała Anna. Marek zastanowił się nad odpowiedzią. Myślę, że byłaby szczęśliwa. Zawsze mówiła, że dom bez dzieci to nie dom. A teraz spojrzał na Zosię, która bawiła się klockami na dywanie. Teraz mamy dom pełen życia. Nie żałuje pan, że nie ma pan własnych dzieci? Mam, powiedział Marek, patrząc na Zosię. Może nie biologiczne, ale mam. Kasia uśmiechnęła się. Ona też pana kocha. Wczoraj zapytała, gdzie jest dziadek Marek, gdy pan poszedł do sklepu. Dziadek Marek, powtórzył Marek, smakując te słowa. Podoba mi się to. Tej nocy, gdy układał się do snu, Marek pomyślał o dziwnych zakrętach losu. Gdyby ktoś mu rok temu powiedział, że będzie mieszkał z obcą kobietą i jej dzieckiem, uznałby to za absurd. A teraz nie potrafił sobie wyobrazić życia bez nich. Za ścianą słyszał, jak Kasia śpiewa Zosi kołysankę. To była ta sama melodia, którą nucił Anna, gdy myślała, że nikt jej nie słucha. Może rzeczywiście Anna ich do siebie sprowadziła. A może to był tylko przypadek, szczęśliwy zbieg okoliczności. Tak czy inaczej, Marek był wdzięczny. Wdzięczny za drugą szansę na rodzinę, za możliwość bycia potrzebnym, za śmiech dziecka wypełniający pusty dom. Na dworze padał śnieg, pierwszy w tym sezonie. Za rok Zosia pójdzie do przedszkola, za kilka lat do szkoły. Kasia może pozna kogoś, za kogo wyjdzie za mąż. Życie przyniesie nowe zmiany, nowe wyzwania. Ale teraz, w tym momencie, wszystko było na swoim miejscu. Dom był pełen życia, serca były pełne miłości, a przyszłość wydawała się pełna możliwości. Marek zasnął z uśmiechem na twarzy, po raz pierwszy od śmierci żony, czując się naprawdę w domu. Jeśli dotarłeś aż tutaj i poczułeś każde słowo, Nie odchodź bez subskrypcji. Opowiadam tę historię z sercem na dłoni, żeby dotrzeć do ludzi takich jak ty, którzy czują, którzy się wzruszają, którzy żyją. Jeśli to naprawdę cię poruszyło, odwdzięcz się, skomentuj, zasubskrybuj, chodź i dołącz do tej rodziny ze mną do następnego filmu.